O, założyłem takiego żuczka i dopiero coś tam złowiłem, ale malutka rybka, jazik, ale w końcu chyba właśnie ten nie, nie, to albo wzdręga, nie, jazik. Właśnie. O, takie jaziki. Na takiego żuczka. Może, może w końcu trafiliśmy z przynętą. Może w końcu trafiłem z przynętą. Hmm. To klenik mały. Nie jazik. No nawet nie jazik, tylko klenik to był. Kurczę, w akcie desperacji gdzieś Goddarda nawet założyłem. No oczywiście rybki go tam troszeczkę cmokają, ale takie małe i... ale nic z tego nie wynika. Na koniec dnia słońce wyszło, ale pięknie się zrobiło tam takie ciemne niebo. Tak jakby miało lać, nie? A tutaj wow. Mam nadzieję, że te chmury wszystkie właśnie tam płyną, odpływają, a wyjdzie słoneczko. Piękny zachód słońca nad Jeziorem Dąbskim. Przepiękny. O, aż się dla takich chwil warto zostać do samego wieczora nad wodę. A jeszcze z muchówką też w ogóle. Taką nimfę założyłem, która tonie. Szukam bardziej takiej ryby gdzieś przy dnie. Pozwalam, żeby to opadło. Jakiejś konkretniejszej. Bo ten drobiazg, który wyskakuje, to w ogóle nie jest zainteresowany. Musiałbym jakąś sieczkę podać. Dlatego szukam jakiegoś może okonek walnie. Albo właśnie jakaś płotka przy dnie. No nie mam dobrych przynęt. Nie miałem czym tutaj, że tak powiem, zaimponować tym rybkom. <clears throat> Raczej wszystko te przynęty, które ma-, miałem, to to są takie na rzekę, nie? Na rzekę, na rzeki, na rzeczki, strumyczki. Nie na wody stojące. To są, muszą być specyficzne przynęty. Bardziej wypornościowe, bardziej neutralne, bardziej takie, które gdzieś tam sobie sp-, e, zatapiają się powoli, albo, albo więcej po prostu suchych, mniejszych much, nie? Dobra, kończymy ten temat.
Ale fajnie, że rybki są. Pierwsze koty. O, coś mamy. <laughs> No koniec. Oj, szkoda, że myślałem, że będzie jakaś rybka na koniec filmu, a tu. Ale widać, że jeżeli już cokolwiek bierze, to właśnie tam gdzieś spod trzcinek, nie? Czyli tam jest taka mieszanina jazika, uklejki. Prawdopodobnie zaraz skończy się bateria, więc od razu żegnam się z wami, mając nadzieję jeszcze na jakąś rybkę. <laughs> Nie ma wzdręg, nie ma zabawy. O, jest jakaś rybka, o jacie. Jest taka, że nawet myślę, że będzie miała jakieś sześć centymetrów. Założymy się? sześć albo pięć, patrz. O, właśnie, taki wielkolud. Taki wielkolud. Uratowałeś film. Wielkoludzie.